Dobry wieczór, dzień dobry. Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie miesięczne na październik dwa tysiące dwudziesty drugi dla raka. Rak. Rak, październik dwa tysiące dwudziesty drugi. Drogi raku, ty też będziesz, e, powiedziałabym, w tym miesiącu październiku miał taką, e, będziesz mm, miał wiele rzeczy do zrobienia, to znaczy e, okolicz-, będzie wiele różnych okoliczności, z którymi będziesz musiał sobie w tym miesiącu poradzić. Mm, I nie możesz, e, że tak powiem, skupiać się na emocjach. Mm, absolutnie. Tutaj, e, tutaj takie siedzenie i, i rozmyślanie nic ci nie da. Tutaj bardziej zamiast skupiania się na własnych odczuciach i na, na takim skupianiu się emocyjnym, czyli branie, branie wszystkiego przez pryzmat emocji nie będzie ci służyło. Tutaj w tym miesiącu raczej musisz zdać się na los i brać ten czynnik pod uwagę, że trzeba, trzeba działać na bieżąco, ale raczej tak strukturalnie, czyli bierzesz, bierzesz różne doświadczenia takimi, jakie są i po prostu działasz w adekwatny sposób. To nie jest czas dla ciebie na rozczulanie się i, ym, i po prostu rozmyślania nad emocjami. Ym, Być może jakieś twoje oczekiwania w stosunku do tego, że coś powinno mieć tak, że tak to coś powinien zrobić, że, że tego oczekujesz, musisz to odrzucić, bo to nie będzie dla ciebie pracowało. To, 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 to ten miesiąc nie jest, nie jest przeznaczony na to, żebyś ty e, skupiał się w głównej mierze na idealizowaniu um, swoich doświadczeń um, przez pryzmat swoich własnych emocji. To nie jest ten moment. Ty tutaj masz y, pokazane, że ty musisz y, po prostu brać życie za rogi, ale na zasadzie pojawiających się okoliczności reagujesz. Nie planujesz do przodu. W tym miesiącu ty też nie będziesz mógł za wiele zaplanować do przodu, bo pojawiają się tutaj takie energie, które mówią, że po prostu różne rzeczy mogą się, mogą się zadziać. Raz dzisiaj będziesz musiał się zająć tym, okazuje się, że zaplanowałeś na przykład drogi raczku, że jutro zajmiesz się tym, a tu okoliczności się mogą zmienić i będziesz musiał zająć się czymś innym. I właśnie tego typu energia będzie w tym miesiącu panowała, czyli po prostu ty musisz na bieżąco reagować w pewnych kwestiach. Będzie to na pewno dotyczyło również two, jakby te, te, te zmieniające się okoliczności będą dotyczyły twojego związku. One będą dotyczyły twojej relacji najbliższej i znowu nie będą działały na korzyść jakby tylko twoje własne uczucia. Ty musisz wziąć pod uwagę szerszy aspekt, czyli w zasadzie patrzenia troszeczkę szerszym okiem na to wszystko. Nie tylko twoje uczucia będą tu odgrywały znaczącą rolę. To znaczy, jeżeli coś się będzie działo dotyczące nawet twojego związku, jakieś takie okoliczności, które będą być może zmienne, to ty musisz brać pod uwagę drugą stronę. Musisz... Musisz albo nie musisz. To już jest twoja decyzja. Natomiast karty mówią, że weź pod uwagę też opinię i uczucia drugiej osoby. Spróbuj zrozumieć, że być może czasami patrząc przez swój własny pryzmat, być może nie widzisz całego obrazu. Być może brakuje tam jakiegoś elementu. I o ile jesteś w stanie postawić się po przeciwnej stronie, czyli stawiasz się po, po stronie drugiego człowieka i próbujesz zrozumieć, dlaczego drugi człowiek podejmuje takie, a nie inne decyzje, albo mówi coś mm, tak, a nie inaczej, albo działa tak, a nie inaczej, no to mu, spróbuj przynajmniej zrozumieć, skąd to wynika. Nie przez pryzmat własnych doświadczeń, ale spróbuj postawić się po tej drugiej stronie. To będzie bardzo ważne, dlatego że rozwój tej sytuacji będzie wymagał jakby od ciebie pewnego doświadczenia, takiego stoickiego spokoju, gdzie ty umiesz wziąć wszystkie czynniki pod uwagę, nie tylko własne. Jeżeli to zrobisz, to wydaje mi się, że napotkasz na taką sytuację, w której będziesz się czuł bardzo spokojny. I poczujesz taką energię, której dawno nie czułeś, takiego spokoju wewnętrznego i takiej beztroski. O ile rzeczywiście zrozumiesz potrzeby drugiej osoby. Bo na koniec dnia twoje zachowanie i to, w jaki sposób ty będziesz reagował na zmieniające się okoliczności, może wpłynąć definitywnie, czy coś będzie, czy coś się rozpuści. Może być tak, że jeżeli ty nie będziesz umiał postawić się w roli drugiej osoby, zrozumieć e, oczekiwania, przyczynę takiego zachowania, czy przyczynę różnych doświadczeń e, wynikających od drugiej osoby, tylko będziesz patrzył przez pryzmat tylko i, włas- tylko i wyłącznie własnych doświadczeń, no to może się okazać, że coś się może e, całkowicie rozpaść. I w zasadzie to od ciebie będzie zależało, czy ty przejdziesz przez próg takiego doświadczenia, e, zrozumienia, e, czyli wprowadzenia pewnych zasad w sobie i zmiany pewnych zasad w sobie, gdzie ty umiesz patrzeć na coś bezstronnie, tak z boku. Jeżeli to umiesz zrobić i jeżeli będziesz umiał to zrobić, to tutaj się nic nie rozpadnie. Natomiast jeżeli ty będziesz tylko i wyłącznie patrzył przez pryzmat siebie, no to może się okazać, że tutaj nastąpi jakieś rozstanie definitywne, takie na amen. Chociaż jest tutaj w, w tym rozkładzie istnieje duża szansa, że będziesz potrafił yy, i że zmusisz się do tego troszeczkę, nawet być może poprzez rady innych, żeby umieć spoglądać bezstronnie na jakąś sytuację, nie tylko przez pryzmat własnych doświadczeń. Jeżeli będziesz to umiał zrobić, to tutaj jest, powiedziałabym, takie szczęście oczekiwane, o którym marzysz. I to, o czym, o czym myślałeś już bardzo długo, o spokoju, o harmonii. To może nastąpić, to może nastąpić. I wtedy to będzie bardzo sprawiedliwe dla ciebie. Mm, bo z jednej strony tutaj jest pewna, pewnego rodzaju definitywność. Albo zrozumiesz oczekiwania innych, potrzeby innych. E, jeżeli zrozumiesz, dlaczego ktoś robi tak, a nie inaczej, będziesz w pełni wyrozumiały, dlaczego ktoś tak zrobił i, i zaakceptujesz to, że ktoś może czuć się tak, a nie inaczej, dlaczego ktoś zrobił tak, a nie inaczej i będziesz miał ku temu wyrozumiałość, bo podejdziesz do tego w taki sposób bardzo rozsądny, wręcz konserwatywny i odrzucisz tylko patrzenie na własne emocje, czyli to mnie boli, bo ja miałem takie doświadczenie, czy miałam, Ja nie chcę tego czy tamtego, bo to już przerabiałam, mnie boli to. Jeżeli odrzucisz to i spojrzysz na to, aha, no tak, no bo ten ktoś mógł podjąć takie decyzje, ten ktoś też ma lata doświadczenia, ten ktoś też mógł przejść przez jakieś trudne momenty. Ty musisz zrozumieć, dlaczego ten ktoś mógł się zachować w taki sposób. Być może to nie było, to nie było względem ciebie surowe, albo to nie było niesprawiedliwe. Że ten ktoś może mieć inny pogląd, może mieć inne oczekiwania. Jeżeli to zrozumiesz i zaakceptujesz to, doprowadzając do pewnego rodzaju takiego sprzymierzenia, czyli akceptacji, czyli kompromisu pewnego rodzaju, ale takiego sprawiedliwego, nie tylko patrzącego przez pryzmat siebie, tylko w takim większym e, obiektywie, no to czeka cię szczęście i tutaj to rozliczenie przyjdzie takie sprawiedliwe. Bo jeżeli ty y, rzeczywiście ty, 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 ty będziesz podchodził do tego w taki sposób egoistyczny, powiedziałabym, czyli tylko patrząc na, na tylko i wyłącznie na własne korzyści, na własne emocje, nie dostrzegając przyczyny zachowania drugiego człowieka, no to tutaj coś się może rozpaść zupełnie. Ale to będzie tylko i wyłącznie twoją, że tak powiem, zasługą, bądź twoim dylematem, z którym będziesz żył, bo, być, bo prędzej czy później ty zrozumiesz te swoje błędy, tylko żeby będzie już wtedy za późno. Więc ten październik jest dla ciebie testem wyrozumiałości, zrozumienia drugiego człowieka, umiejętnością spojrzenia na jakieś okoliczności życiowe z szerszej perspektywy, nie tylko z własnej, no to tutaj będzie sprawiedliwe rozliczenie. Wtedy będziesz mógł osiągnąć szczęście, bo będziesz umiał dostrzegać potrzeby innych ludzi. Jeżeli tego nie zrobisz, to jakiś związek się tutaj posypie i rozpadnie całkowicie, ale już definitywnie, bo ewidentnie tutaj są jakieś takie potyczki, które do tej pory miały miejsce. Ale widzicie, te okoliczności będą się w tym miesiącu zmieniać i one będą dla Was testem wyrozumiałości, zrozumienia. Tu się będzie dużo działo, ale widzisz, Raczku, Ty masz tutaj posiąść zrozumienie, dlaczego ktoś robi tak, a nie inaczej. I przede wszystkim spróbować zrozumieć. Ja mogę dać Wam bardzo prosty przykład. Jeżeli Wy nie rozumiecie, dlaczego ktoś się zachował tak, a nie inaczej i ktoś Was czymś zranił, to dopóki Wy będziecie tylko odczuwać zranienie, bo ktoś Was zranił, dla samego faktu zranienia, to Wy niczego nie zrozumieliście. Ale jeżeli podejdziecie do tego w taki sposób, że ten ktoś się zachował właśnie tak, bo Miał takie doświadczenie, coś go bardzo boli i nie umie z tym żyć i dlatego ja muszę też być może z czegoś zrezygnować, żeby było lepiej, no to wtedy osiągacie próg pewnego, pewnej, pewnego rodzaju dojrzałości i zrozumienia, co może w dłuższej perspektywie być dla Was oświecające. Naprawdę oświecające, bo tutaj na koniec przyjdzie rozliczenie tego Waszego zachowania. Ale nie skupiajcie się tylko i wyłącznie na własnych emocjach. Jeżeli to zrobicie, to spalicie coś bardzo ważnego. Musicie mieć zrozumienie dla tej drugiej osoby. Dlaczego ta druga osoba być może zachowuje się w taki sposób. Jeżeli zrozumiecie, że tą drugą osobę bardzo coś boli i dlatego na przykład reaguje w taki sposób, no to widzicie, jeżeli to zrozumiecie, to naprawdę tutaj wydaje mi się, że osiągniecie takie naprawdę coś, o czym marzyliście jeszcze być może w dzieciństwie, o jakimś, nie wiem, idealnym związku, o cieple, o zrozumieniu, o tolerancji. No jesteście w stanie to osiągnąć, jesteście w stanie to osiągnąć, ale tutaj jest test, to dla Was test w tym miesiącu, zmieniających się różnych okoliczności. I myślę, że to jest dla Was bardzo ograniczające w tym miesiącu. Tutaj widzicie, tutaj Wam się pokazuje taka energia, która mówi o zasadach, o opóźnieniu, o tym, że coś wymaga dopracowania, że to jest, to jest pewien proces, który musi zajść. Tutaj jest Wam rzucone wyzwanie. Jest Wam rzucone wyzwanie, które to jest taki pewnego rodzaju test dla Was. Czy osiągnęliście pewnego rodzaju dojrzałość? Czy nadal jeszcze musicie popełniać te same błędy? To jest tego typu energia sprawdzająca Was, czy możecie przejść dalej w życiu, czy dalej będziecie stać w tym samym miejscu, popełniając w kółko te same błędy. A błędy już Wam wskazałam, jakie mogą być. To jest, to jest ważny test dla Was w tym miesiącu. Test zrozumienia drugiego człowieka, postawienia się w jego butach i pewnego rodzaju kompromisu. I to może nawet zgrzytać między wami. To może być dla was takie, ale dlaczego ja mam to robić? Dlaczego ja mam tak, dlaczego? I widzicie, jeżeli porzucicie pytanie dlaczego, a postawicie się w butach innej osoby, z pewnego rodzaju zrozumieniem i tolerancją i pójścia na pewnego rodzaju ugodę, no to jesteście do przodu. A jeżeli nie, to to, to co budowaliście, się całkowicie rozsypie. Po prostu. Tutaj nie będzie miejsca na to, żeby, to, to, żeby coś tolerować. Nie, być może ta druga osoba nie będzie już tego chciała tolerować, bo będzie widziała, że jesteście nieugięci, nieustępliwi i patrzycie tylko przez swój własny pryzmat. Tak może was ocenić ktoś drugi. Że jesteście skostniali w swoich wierzeniach i uczuciach, że nie umiecie być tolerancyjni wobec drugiej osoby i wobec tego, jakie ona ma doświadczenie i dlaczego na przykład, nie wiem, decyzje, które was rażą, yy, po prostu może wynikają po prostu z jakichś obaw drugiej osoby, których wy nie rozumiecie. A może czas zrozumieć i ten, i tutaj energia wam to będzie, będzie pewien zgrzyt, no ale jeżeli przejdziecie ten test, to raczej, raczej tutaj będzie takie rozliczenie. Rozliczenie i albo to będzie ok, albo nie. Albo to się rozpłynie i rozsypie. Ważny miesiąc, drogie raki, bardzo ważny miesiąc. I teraz albo wy będziecie umieli pracować z tą energią taką dosyć kobiecą, czyli emocyjną, taką pasywną, czyli, czyli gdzieś tam drzemiącą, nie działającą, ale gdzieś tam drzemiącą w was. I jeżeli będziecie umieli nadać pewie, pewną stabilizację i zrozumienie w tej całej sytuacji, jesteście do przodu, ale to naprawdę wymaga od was podania komuś ręki i powiedzenia, rozumiem, dlaczego tak jest, przepraszam, albo, mm, albo nie, nie widziałem, że może cię to tak boleć, ale jeżeli tak jest, to ja jestem w stanie zrezygnować z tego kosztem yy, tego, żeby, żeby tobie było lepiej. Nie chcę ciebie krzywdzić. No jeżeli tak to zrobisz i podasz komuś rękę ku ugodzie, ku partnerstwu, to bardzo dużo zyskasz. Bardzo dużo zyskasz. Ale te emocje, to jest naprawdę duży test dla ciebie, duży test, bo to, ty będziesz się gryzł z tymi myślami i ty będziesz troszeczkę tak walczył z tym, bo z jednej strony ty chcesz myśleć, ja muszę myśleć tylko o sobie, będziesz miał takie poczucie, że chcę myśleć tylko o sobie, moje uczucia są ważne, ale jeżeli ty nie będziesz umiał dostrzegać, że być może jakieś twoje zachowanie albo jakieś działanie kogoś może krzywdzić i ty tego nie zrozumiesz na czas, to to się rozpłynie, a później możesz tego żałować, że byłeś tak surowy, bo po czasie ty to zrozumiesz, tylko że może być już za późno i możesz stracić coś dla ciebie bardzo istotnego.
No właśnie, tak to wygląda. Mm, duży test dla raczków. Dobrze, w takim razie bardzo Wam dziękuję, drogie raczki, za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.